A tym spotem jest serialowy bar mamy Stelli. Mam trzy godziny czekać. Przemiłe panie mi tutaj udostępniły bar. A dokładnie zmarła w jednym z mieszkań w tym domu przy Brotteroder Straße siedem. Znaleziono ją ze strzykawką jeszcze wbitą w żyłę. Siema, siema, tu Bogaty Menel. W poprzednich odcinkach prześledziliśmy dzieciństwo Christiane i jej pierwsze kroki w bagno uzależnienia od heroiny, a dzisiaj poznamy bliżej jej przyjaciół.
Którejś soboty powiedziała mamie, że przenocuje u Cassie.
Ich meiner Mutter erzählt, dass ich bei Cassie schlafen will. Cassie ist der stärkste Typ in meiner Klasse und wird von allen anerkannt.
To najfajniejsza dziewczyna w klasie. Wszyscy się z nią liczą.
Jak pamiętacie, pierwszą osobą, z którą Christiane zaczęła włóczyć się po ulicach, wagarować, palić szlugi i pić wino, była jej koleżanka z klasy Cassie. Cassie, czyli Susanne Keen, była najbardziej przebojową dziewczyną w klasie. Pomimo swoich dwunastu lat chodziła już z najbardziej odlotowym chłopakiem w szkole. Jej drugim domem były Haus der Mitte i Sound, gdzie łykała piguły i jarała hasz. Cassie szybko stała się dla Christiane wzorem do naśladowania. Jedyne, o czym teraz Christiane marzyła, to mieć Cassie i jej odlotową paczkę za przyjaciół. Co też szybko nastąpiło, gdyż ciętym językiem i aferami w szkole Christiane zyskała ich pełną akceptację. Odtąd dziewczynki ściemniały swoim starym, że nocują u siebie nawzajem, a noce w Sound i na mieście stały się ich ukrytym drugim życiem. Na szczęście dla Cassie szybko się to zmieniło, kiedy jej mama, idąc do pracy, przyłapała dziewczynki na haju po kolejnej imprezie. Cassie dostała ostro po pysku, a matka później dokręciła jej śrubę i wzięła do galopu, czym uratowała jej życie. Kiedy Cassie zerwała z podwójnym życiem i kończyła szkołę, Christiane staczała się już na dno. Ciekawostką jest, że w serialu Cassie nie występuje, a jej miejsce w tej historii zajęła Stella, która była całkiem inną osobą. Serialowa Stella jest połączeniem prawdziwej Stelli oraz Cassie, co jest całkiem zrozumiałym zabiegiem twórców serialu. Po pierwsze, Cassie zbyt krótko występuje w tej opowieści, po drugie przez ochronę prywatności dorosłej dzisiaj Cassie. Trzecim powodem według mnie jest to, że serial jest utworem artystycznym sam w sobie. Nie jest kolejną kopią filmu i dokładnej historii Christiane F., a jedynie luźno bazującą na nich opowieścią o grupce młodych ludzi, poznających się, przeżywających podobne rozterki i pakujących się razem w kłopoty. Każda postać jest w serialu wprowadzana i rozwijana na tle wydarzeń ze swojego życia i zbliżająca się do przyjaźni w grupie. W takiej narracji rozwój roli Stelli od czasów szkolnych ma więcej sensu niż krótki epizod Cassie. Samą Stellę prawdziwa Christiane poznała w Sound, kiedy była już czynną heroinistką, a Stella wraz z Babsy podeszły spytać ją o narkotyki. Od tej pory dziewczynki zbliżyły się do siebie. Szczególnie blisko Christiane była z Babsy, której później poświęcimy więcej uwagi, gdyż była to najbardziej tragiczna postać całej opowieści. Wróćmy jednak do Stelli. Katherine Szabek, bo tak faktycznie nazywała się Stella, urodziła się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku i żyła na pewno jeszcze w dwa tysiące czwartym, a zmarła najprawdopodobniej dopiero w dwa tysiące siódmym roku.
Kiedy była mała, jej ojciec zginął w pożarze, a jej matka zaczęła pić. Piła jeszcze więcej, od kiedy ze swoim włoskim dupcynglem otworzyli knajpę, co ciekawie jest to powiedziane w serialu. Przejechałem tramwajem trochę przystanków, tłok jak diabli. Metro jest lepsze niż tramwaje tutaj. I częściej jeździ, bo tramwaje to raz na dwadzieścia dwadzieścia pięć minut. I do następnego spota właśnie idę. A tym spotem jest serialowy bar mamy Stelli, Brüsseler Eck. Meine Kneipe, czyli moja knajpa. <laughs> Niezła nazwa. Niestety zamknięte jest dopiero od osiemnastej jest czynne, więc nie wiem, czy tam mam trzy godziny czekać. No zobaczymy, może później jeszcze tu trafię. Niemniej jest to knajpa z serialu, gdzie też Stella była zgwałcona. Czekając na otwarcie serialowego baru, dopiero o osiemnastej otwierałem, a ja tu o piętnastej przyjechałem. Ale spędzam miło czas właśnie w takim fajnym barze, pijąc piwko, uploadując zdjęcia i fajnie sobie gadając z barmanką, która jest z Białorusi, od sześciu miesięcy tutaj pracuje, Katia. Bardzo miła osoba. Także fajnie dzień sobie spędzam. Siedzę spokojnie w knajpie, a tutaj normalnie przepiękne panie policjantki przyjechały. Szkoda, że nie po mnie. A to obława na dealera była. Właśnie wpadłem do baru, gdzie mama Stelli prowadziła tutaj biznes. Przemiłe panie mi tutaj udostępniły bar. Niesamowite. Zaraz piweczko sobie dobre tutaj wezmę. Teraz już wiem, dlaczego ten bar został wybrany do serialu, bo w-, nie dość, że wygląda jak z tamtej epoki, to jeszcze śmierdzi jak z tamtej epoki, bo to są wszystko te stare rzeczy. Jeszcze właśnie pani barmanka powiedziała mi, że, że te niektóre szyldy, e, krzesła, stoły i te sofy to są właśnie z tamtej epoki.
Chociaż film był z dwa tysiące dwudziestego roku, ale to jest wszystko stare, nie wiem, sprzed pięćdziesięciu lat. Rolę serialowej Stelli zagrała Lena Urzędowski. Co ciekawe, prywatnie siostra aktora Sebastiana Urzędowskiego, który wcielił się w serialu w rolę ojca Christiane. W tym barze z serialu taka dziwna toaleta trochę jest. Z taką wnęką za dzbankiem. O, trochę tu wąsko. Ale jeszcze wpisał się Bernd. Bernd był tylko wspomniany w książce i filmie jako przyjaciel Detlefa i Axela. Wszyscy trzej mieszkają w mieszkaniu Axela, które jest typową śmierdzącą narkomańską meliną. W serialu miejsce Bernda zajmuje Michi, a miejsce Detlefa zajmuje Benno. Prawdziwy Detlef, na którego mówili Pupi, przedstawiony w książce, był drugim chłopakiem Christiane. To z nim przeżyła swój pierwszy raz i później chodziła zarabiać na dworzec zoo. Tak naprawdę oprócz ćpania i zarabiania niewiele ich łączyło. W rolę filmowego Detlefa wcielił się Thomas Haustein, który również leczył się z uzależnień. Potem sam został terapeutą i udzielał wielu wywiadów. Prawdziwy Detlef także kilka lat później udzielał wywiadów. Prawdopodobnie żyje do dziś. W serialu zastąpił go Benno. Zastanawiałem się, dlaczego akurat to imię wybrano do serialu, a pewien trop podsunęły mi rozmowy Bena i Michiego z Axelem, który opowiadał im, że jest podsłuchiwany przez wschodnio-niemiecką Służbę Bezpieczeństwa Stasi. Axel posiadał też książkę o Stasi. Możliwe, że imię Benno to upamiętnienie młodego studenta Benno Ohnesorga, który podczas pokojowego protestu drugiego czerwca sześćdziesiątego siódmego roku w Berlinie Zachodnim został zabity strzałem w głowę przez policjanta Karla Heinza Kurasa. Ten później okazał się tajnym agentem N R D-owskiej Stasi o pseudonimie Otto Boll. Oczywiście są to tylko moje domysły, a imię Benno mogło się w serialu znaleźć całkiem przypadkowo. Jak wspomniałem wcześniej, Detlef był drugim chłopakiem Christiane. Przedtem krótko chodziła z A C. Andreas Wieczorek, bo tak się faktycznie nazywał, pojawiał się na archiwalnych nagraniach z Sound, gdzie udzielał wywiadu. Później było o nim głośno, kiedy przed zaplanowanym przedawkowaniem, tak zwanym złotym strzałem, skutkującym jego śmiercią, napisał list ostrzegawczy, w którym ujawnił dane dealerów i innych ćpunów. List zamieszczono w gazecie, co w środowisku narkomanów spowodowało zamęt. Kolejną ofiarą przedawkowania był Axel, u którego mieszkali Detlef i Bernd, a Christiane nocowała tam w weekendy. Axel dostał mieszkanie po matce i szybko doprowadził je do ruiny, zamieniając w ćpuńską melinę. Jednak dla Christiane i Detlefa zawsze była świeża pościel. Któregoś dnia po powrocie z odwyku Christiane dowiaduje się o jego śmierci.
Ciekawą postacią jest wcielający się w rolę filmowego Axela Jens Kufal. W latach osiemdziesiątych grał na klawiszach w zespole Niny Hagen, a później był muzykiem i menadżerem Neny, znanej wcześniej z utworu o dziewięćdziesięciu dziewięciu dmuchanych balonikach. Możliwe, że w nawiązaniu do tego faktu na pogrzebie serialowego Axela Babsi dostaje jeden z baloników od sprzedawcy i wypuszcza go przy bramie cmentarza, co może symbolizować ulatujące młode życie. Tu mamy jeszcze jedną ciekawą miejscówę. Cmentarz z serialu, gdzie próbowali się dostać do Axela. Tak siak czy owak, Axel nie mógł być tutaj pochowany, dlatego że to jest cmentarz wojskowy i tutaj tylko tak naprawdę jakieś organizowane są imprezy rocznicowe. I tak plądrując okolice właśnie trafiłem na polską knajpę Mały Książę. Właśnie wziąłem sobie pierogi różne, dawno nie jadłem, piwko. O, w Małym Księciu. Właśnie w Małym Księciu na pierogach sobie byłem, pogadałem z państwem przez chwilę, takim starszym, tutaj stara Polonia niemiecka, e, stara Polonia w Berlinie. No ale oni żyją polityką i tym wszystkim, także nie za bardzo miałem o czym pogadać. Chcieli, żebym się dosiadł, ale zjadłem i lecę dalej. Właśnie kiedy ojciec przytrzymywał, przytrzymywał Christianę na Gropiusstadt w mieszkaniu, żeby odwyk miała, to ona się urywała, niby karmiąc go, gołębie, przyjeżdżają, przyjeżdżając do Hasenheide Park. I tutaj zapoznała się z różnymi, z różnymi dealerami. Właśnie zaprzyjaźniła się z Mustafą, który tutaj na tych górkach siedział sobie i handlował heroiną. Ale Mustafy już tutaj nie ma. Natomiast, natomiast z pewnych źródeł wiem, że przeniósł się dwie stacje dalej i nadal handluje, nadal dealuje towarem. Może odwiedzimy Mustafę i zobaczymy, co on tam ma za towar.
Tak się przechadzam po tym parku. No właśnie się zastanawiam, czy jacyś dealerzy tu są, a tu w krzakach właśnie słyszałem. Jacyś ludzie wychodzą stamtąd. Normalnie koleś usłyszał, że ja tutaj mówię do kamery. Tam jakiś Jamajczyk i spytał, czy potrzebuje czegoś. Powiedział, że dealuje i może mi załatwić wszystko. Powiedziałem, że następnym razem może. No właśnie tutaj gdzieś Christiane na tych górkach siedziała sobie z Mustafą i dostawała niucha. I kolejka do Mustafy konkretna. Faktycznie ma najlepszy towar. Właśnie pani w kolejce powiedziała, że przynajmniej od pół godziny wzwyż to trwa, żeby dostać się do Mustafy. Faktycznie ma dobry towar. Najlepszy w mieście podobno. Ale chyba nie teraz to spróbuję. Może następnym razem. Knajpy obok nie cieszą się tak jak Mustafy. Opuszczona stacja o tej porze. Jeszcze jakiś spóźniony kebab, bo nie miałem czasu dzisiaj nic zjeść. Szybki keps w metrze robi robotę. Ja już odjeżdżam w kimono, ale ty zostań ze mną, bo w następnym odcinku poznasz najlepszą przyjaciółkę Christiane, Babsi, a także nowe miejscówy. Cześć!